Witajcie w kolejnym odcinku z Doliny Zombie. Lecimy zobaczyć, jakie to zadania nowe czekają na nas w zamku. Chcemy zdobyć też ekwipunek, więc będziemy rozmawiać z każdą postacią i zobaczymy, co tutaj się zmieniło.
Hej, Bragusie.
O co chodzi?
Ostatnio przestudiowałem sobie trochę moje stare przepisy. Udało mi się odnaleźć przepis na ognisty gulasz. Genialna sprawa.
I co w związku z tym?
Dzięki temu gulaszowi na stałe będziesz mógł nabrać trochę siły. Postanowiłem go przyrządzić. Jednak brakuje mi paru składników, a w szczególności jednego. Pomógłbyś mi dostarczyć składniki? Zrobiłbym drugą porcję specjalnie dla ciebie. Uwierz mi, nie ma na tym świecie nic lepszego niż mój ognisty gulasz.
No oczywiście, że ci pomożemy.
No dobra, jakich składników potrzebujesz?
Świetnie! Żeby przyrządzić taki gulasz, potrzebuję dwa mięsa chrząszcza, pięć kawałków zwykłego, surowego mięsa, do tego z dwie kiście jagód, butelkę wody, piwa, wina, a także ser i pewną rzadką roślinę.
Jaką roślinę?
Zwie się aloes cmentarny. Bardzo rzadki okaz, to dzięki niemu gulasz ma taką moc. Jednak obawiam się, że zdobycie jej będzie bardzo trudne.
Gdzie powinienem szukać tej rośliny?
Cóż, niedaleko obozu jest las. Na skraju tego lasu jest mały cmentarzyk. Niegdyś ludzie ze starego obozu chowali tam zmarłych. Oczywiście tych ważniejszych. Zwykły kopacz nie miał co liczyć na godny pochówek. Ale nie przedłużając, sądzę, że to właśnie tam znajdziesz tę roślinę.
Podasz mi dokładną lokalizację tego lasu?
Hmm, wychodząc północną bramą skręć w lewo i idź prosto ścieżką wzdłuż palisady. W pewnym momencie na prawo będziesz widział ten las. Myślę, że zauważysz ten cmentarz bez problemu.
Dobra, postaram się dostarczyć ci odpowiednie składniki.
Dzięki. Naprawdę warto dla takiego gulaszu. Wracam do pracy.
Okej, na pewno będziemy gdzieś mieli okazję ten, ten cmentarzyk zauważyć, bo wydaje mi się, że fajnie byłoby mieć dodatkowy bonus. Blizna, z tobą chcemy pogadać.
Witaj.
Chcemy, nie chcemy, Arto, z Arto nie będę gadał, bo mnie nie lubi za bardzo. A nie wiem, czy mam teraz siłę, żeby go jeszcze pobić. Mm, dobra, zobaczmy, mm, jak tam inne postacie. Mieliśmy jeszcze zagadać do kilku z nich, więc na pewno to zrobimy. Magowie, może wy tutaj macie. O.
Zaczekaj, przyjacielu.
O co chodzi, Torrezie?
Udało mi się wywalczyć u Gomeza trochę swoich mikstur. Jakbyś jakieś potrzebował, to wymienię je z tobą na jakieś przedmioty, mimo że będą dla mnie kompletnie zbędne, ale cóż, chcę ci choć trochę pomóc.
Dzięki, będę pamiętał.
Miło z swojej strony, pokaż mi te mikstury.
Lekarstwo, napój wizji, przyszłe wydarzenia. O, to ciekawe. Odtrutka, pełnia życia, eliksir uzdrawiający, wyciąg uzdrawiający, esencja, napój szybkości, ziele uspokajające. To za jeden to ja mogę chętnie się wymienić, jakbym miał jakąś pałkę czy jakoś coś takiego naprawdę zbędnego, co nie jest jakieś cenne, a zawadza mi tylko miejsce w ekwipunku. Zardzewiały miecz, pałka, pałka, pałka chyba będzie najlepsza. O, przyjmij, dziękuję. Napój wizji. Rodriguez, ty chcesz ze mną też zagadać, czy nie jednak? Ty nie chcesz.
Witaj przy...
No witaj. Nie, ty nie chcesz, okej, dobra. Tutaj od Drago mam chyba jeszcze to zadanie z tkanką, więc on jeszcze nie chce do mnie zagadywać. Zobaczymy innych. Skati, może masz jakąś sprawę? Nie, nie masz, no szkoda. Strażnik, strażnik, dobra, zły. Może ty do mnie zagadasz. Jakieś informacje, coś ciekawego?
Widziałeś ostatnio coś ciekawego?
Najpierw piwo.
Ale nie, to chyba jakiś ma błąd zły. Szkoda, bo przydałoby mi się jakby ogarniał. Stone.
Gomez kazał mi się do ciebie zgłosić po nową zbroję.
Znowu?
Tak.
Dobra, masz.
Dziękuję.
No ale miecza to ty nie masz, tak? Szkoda. Zbroja strażnika, no jest lepsza. Pięknie. Topol, wróciłeś, widzę.
O, jesteś już. Jak tam?
Ruszyłem trochę za tobą. W sumie miałem cię gonić, żeby pójść razem, ale się nie udało.
Ważne, że dotarłeś na zamek.
Ja bym nie dotarł? Proszę cię.
No proszę, nieźle. No ten Topol to jest mocny. Skip. Handel. Jakiś handelek, mikstury, piwo, ser, chleb, jabłka, amulet ochronny, ale ja mam. Nie masz nic dobrego, jakieś te miecze, miecze, ale to moje miecze chyba, więc strzału tutaj nie ma. Miecz strażnika, bojowy, wojenny, nienawiści, strachu, lekka halabarda i stary sędzia, to jest dwuręczna. No nie, nie masz nic lepszego niż to, co ja mam aktualnie, więc spoko. Coś tutaj jeszcze chcę pogadać? Rączka. Też to można pohandlować.
Pokaż, co masz do...
Coś się zmieniło, pazurów trochę, no i bronie to nie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Spoko. Egon Siekacz.
Tej historii...
Koniec.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nic nie potrzebujecie. Ja skoczę na dół, zobaczę, czy tam nie potrzebują i spotkamy się ponownie na górze, jeśli takie potrzeby.
To nie mój problem. Mam już dość tej paplani.
No i nikt ode mnie na dole nic nie chciał, więc tak naprawdę wszystkie osoby, z którymi mogliśmy zagadać, to już mamy za sobą. Jeszcze tutaj pogadamy ze Skorpionem.
To się chyba
Z racji, że się robi ciemno, no to ja po prostu robię cięcie. No i my się, moi drodzy, spotkamy już następnego dnia
Masz tu chleb i piwo.
Dzięki. Ciekawe, czy to nie ostatnia już racja, jaką dostają.
rano, a ja się jeszcze przebiegnę po kolonii i może załatwię kilka kolejnych zombie. Do zobaczenia za chwilę.
I witajcie po krótkim cięciu. Jesteśmy w okolicy starej kopalni, bo stwierdziłem, że stara kopalnia będzie najlepszym miejscem, żeby kontynuować nasze, mm, nasze wykonywanie zadań. Tak wygląda to, co mamy wykonać i mamy właśnie starą kopalnię na liście. Tak wygląda nasza postać. Bardzo niewiele nam brakuje do dwudziestego pierwszego poziomu, bo tak jak powiedziałem, robiąc cięcie, ja trochę pobiegałem po tej kolonii i powybijałem troszkę zombie, tak żeby nam niewiele brakowało. No a teraz po prostu przeszliśmy się do starej kopalni, żeby wykonać questy, no bo noc nam tak naprawdę w starej kopalni nie będzie przeszkadzała. Pogadajmy sobie tutaj z gościem, do którego mieliśmy się zgłosić. Zaczekaj, kim jesteś?
Jestem Bragus. Przysyła mnie Gomez.
Aha, rozumiem. <laughs>
Co cię tak śmieszy?
A to, że będziesz musiał wyczyścić całą kopalnię z zombie.
Co?
Gomez nie powiedział ci o tym? Potrzebujemy zapasów stamtąd, ale spokojnie pomożemy ci.
No dobrze.
<laughs> Tylko żartowałem, nie jestem samobójcą.
Chcesz w ryj?
Spokojnie, idź do kopalni, czeka tam na ciebie Daniel. On ci pomoże.
Zobaczymy.
No to krzyżyk na drogę. <laughs>
Nie lubię gościa, no ale cóż, nie pomoże mi. Ja gaszę pochodnie, no bo pochodnia w kopalni nam nie będzie potrzebna. Zapisuję grę, no i lecimy do środka. Jest full H P, ponieważ przespałem się do północy i mi się zdrowie zregenerowało.
Co za koleś!
Dlatego taka jest sytuacja. Tym spostrzegawczym od razu wyjaśniam.
Twoja kolej.
Dobra. Jakby trzeba im pomóc. Tak jest, kolejny poziom od razu i wskoczył mi mistrz broni jednoręcznej, bardzo się cieszę. Grubasa jakby załatwimy, Pomóż, pomóżmy, pomóżmy. Dostajemy expa za nich, więc fajnie, dob-, dobrze, dobrze to wygląda. Okej. Zombie kopacz jakby zac-, zaczął mnie atakować. Jest Max i zombie grubas też mamy doświadczenie za niego, super. Okej, jeszcze tutaj zombie strażnik, też się nim zajmijmy, bo czemu by nie, skoro możemy im pomóc. Tak jest. I jeszcze tutaj jest jeden zombiak, też go załatwmy. Zapiszmy tylko grę. E, może tutaj zapiszmy pod tym save'em. No i chodźmy, jeszcze ciebie. Ty to już nie jesteś żadnym przeciwnikiem. Zombie wskrzeszacz, okej, może jesteś. Ale tutaj przy tym się załatwimy, to może twoi pobratyńcy się gdzieś y, wyekspią. O, tutaj, no i spoko, też mi może być. Pomogą mi ziomeczki, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Dobra, strażnik, strażnik. Strażnik drugi, ale ten mój mi spadł.
Tam widzę, z niego nieźle sieka. No ale to chodźmy mu pomóc, bo inaczej może być nie, yy, niekolorowo. O, exp mi wpadł, super. Drabinka. Pięknie. Pięknie. No i teraz w górę. Albo w dół. W zależności gdzie tutaj nasz ziomuś jest. Musimy mu pomóc.
Czas trochę pomachać mieczem.
Super. Zombie cień. I zombie. Pięknie. Dobra, tutaj jeszcze zombiaki idą, ale on już się nimi zajmuje. Cudnie. I jeszcze przywołany zombie. Dobre, świetnie. Niech on sobie wchodzi. Ja na razie nie będę z nim gadał, no bo mamy jeszcze jakieś zombiaki do pokonania razem. Lepiej jest je pokonać razem, prawda? Krucze ziele, krucze ziele. Zobaczymy, gdzie on wejdzie. No bo na pewno będzie chciał do mnie zagadać. No bo to jest jednak postać, która powinna mi tutaj pomagać, z tego co wiem. On sobie wszedł tamtą drabiną, no i super. Ja sobie jeszcze tutaj z zombiakami poradzę. Tutaj lecą do niego strażnicy, niech mu pomagają. On jest na tyle mocny, że sobie poradzi sam. Natomiast czemu by, czemu by tutaj nie pozbierać w tym czasie osprzęt, więc pozbierajmy. No i teraz mu pomóżmy, bo jednak mm, będzie zawsze szybciej.
Coś czuję, że poleje się krew.
Proszę bardzo. Zombie Max, pięknie. To tutaj jest? Krótki miecz, super. No i tutaj nic więcej tak naprawdę chyba nie ma. My się zajmiemy właśnie kocioł kocioł. Skrzynia. Zamknięte. O, tutaj też zamknięte. I tutaj zamknięte. Dobra, najpierw oczyścimy kopalnię. Chodząc z tym gościem, więc pogadajmy do niego. No i ten odcinek do końca to będzie po prostu oczyszczanie właśnie tej, tej kopalni. To nie będę wybiegał za daleko w, przy, w przyszłość, piekielniki. Jak będzie okazja, to oczywiście będę sobie zbierał. Zobaczymy, czy wyrobimy się w jednym odcinku.
Więc to ty masz mi pomóc.
Na to wygląda.
Jak masz na imię?
Bragus.
Dobrze, Bragusie. W takim razie czas zapolować trochę na zombie.
Ruszajmy. Szkoda czasu, Danielu. No i zobaczcie mój poziom, mam dwudziesty pierwszy, skoczył mi broń jednoręczna na mistrza, pięknie, siła siedemdziesiąt, zręczność pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści jeden mana, czterysta piętnaście punkty życia, trochę mi jeden zombie tutaj te punkty życia em, wykorzystał, no po prostu trafił mnie.
My zostaniemy bronić wejścia.
Dobra, to zostańcie. Danielu, idziemy. Mam nadzieję, że nasza dwuosobowa armia poradzi sobie z tym zadaniem. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym właśnie nie kradł teraz, więc przy okazji, wiecie, yy, jednak to trzeba zrobić.
Lewo. Lewo, lewo. Prawo. Lewo, lewo, prawo, lewo. O, zupa korzenna, piwo, chleb, jabłko. No trzeba zbierać takie rzeczy. Ja oczywiście będę zapisywał grę przed każdym kradzieżą, tak żebyśmy kod znali dobry. Kody do tej skrzyni to jest cały czas prawo. No i pięknie, trzysta trzydzieści rudy. No ruda mało cenna, ale zawsze lepiej mieć niż nie mieć, prawda? No i ostatnia skrzynia, zapiszmy sobie grę. Lewo, prawo, lewo, lewo. Pochodnia, no i bryłka rudy. No ale zawsze bryłka rudy to bryłka rudy. Ruda do rudy. Wiecie, zawsze potem coś można za to kupić. Co tutaj mamy? Krótki miecz, super. No i schodzimy, oczywiście ziomuś, schodzimy. Ty schodzisz, ja zaraz do ciebie dołączę. Przejdę się tędy. O, zombie jest. Strzelaj do niego.
Twoja kolej.
Nie chcesz mi pomóc? Tak jest. sto dziewięćdziesiąt expa, dziękuję bardzo. Pięknie. Piekielniki zbieramy. Tutaj by się przydała naprawdę, wydaje mi się, telekineza. Byłoby dużo łatwiej. E, takie zwykłe piekielniki to może ja będę w gruncie rzeczy pomijał. Potem po prostu wychodząc z kopalni sobie przez to przejdę. E, no i pozbieram. Jeśli coś fajnego się trafi, to po prostu w opisie odcinka e, dam znać, że tutaj można jakieś fajne e, zioło trafić. E, a poza tym to jednak tego zbierać nie będę, bo jest bardzo dużo tego. No i nie ma sensu do końca, do końca tego zbierać razem z wami. Dobra, więc ja to po prostu pomijam, a będziemy raczej zajmować się takimi e, ciekawszymi rzeczami. No tej broń po nich to będę zbierał, no bo to może, może jednak potem mi zabraknąć. Wiadomo, spadnie gdzieś czy coś i nie będzie okosa. No to zawsze można sprzedać, nie? Dobra, chodź ziomuś. Chodź ziomuś, ja tobie naprawdę będę pomagał. Ja tu się jestem koksem całkiem niezłym. Okej. Moi drodzy, ja bardzo dobrze, że zapisuję, bo Daniel mi umiera.
Do boju.
I to tak poważnie mi umiera. Nie wiem, o co mu chodzi. Ale ty, bądź moim tankiem. Weź tutaj, nie, tak nie właź. O, właśnie. Zejdź normalnie. Ja ci oczywiście pomogę. Ten zombie łowca jest naj... Tutaj tego zombie łowcę trzeba pozbyć się, bo on jest problematyczny. Zabija mi go, ze dwa razy już mi go zabił. Tak jest. Tego kopacza też byśmy tutaj sobie się pozbyli.
Tak jest. No ja pomogę z tym strażnikiem, nie? On tutaj już nie będzie w ogóle zagrożeniem. Weź go załatw. No. Tak jest. Weź sobie wypij jakąś miksturkę, bo było naprawdę, naprawdę było niebezpiecznie. Gościu. Weź mi nie rób takich rzeczy. Dobra. Zbieram wszystko.
No chodź.
Dobra, tego też. Tego to ja załatwię. Weź go traf. Tak jest. Ej, bo to nie jest fajne. Dobra, tą skrzynią to ja się zajmę może później. To nie jest fajne, ziomuś, że ty miałeś być moim tankiem.
Czas trochę pomachać mieczem.
Tak jest. Tutaj trzeba się ich pozbyć wszystkich. Pozbyć się ich wszystkich. Dobrze, pięknie. Strażnik, strażnik, jeszcze raz. Jesteś dla mnie nikim. Po prostu. Dziękuję bardzo za współpracę. Wzorowa współpraca. Tak to powinno wyglądać. Słyszałeś? Wiesz, jak mamy to robić? We dwóch. We dwóch, ziomuś. We dwóch. Załatwiać po prostu wspólnie.
Coś czuję, że poleje się krew.
Czy on znowu się... Czy on znowu się... Dobra, znowu nam się zawiesił koleś. Dobra, ale ja już pomogłem, pomogłem, zabiłem go. Dobra. Ten grubas jest mój. Tak jest. Ciśniemy go. Dobra, tamten tankuj tamtych. Ja się zajmę grubasem. Będzie jeden z głowy. Tak jest. Ciśnij, ciśnij srogo. Srogo, Bragus. Tak jest. To jeszcze. Tak jest. Ten zombie to nie jest, nie jest jakiś przeciwnik. Tak jest. No i pięknie. Dziękuję, dziękuję za współpracę. Dziękuję za współpracę. Mogło być dużo łatwiej i przyjemniej, natomiast musimy razem współpracować. Stary.
Uważaj na to, co robisz.
Hej! Dzięki za pomoc. Myślałem, że już nikt nigdy się tutaj nie zjawi.
Kim jesteś?
Nazywam się Ulbert. Schroniłem się tutaj w magazynie. O dziwo, dość długo udało mi się przetrwać.
Jak wygląda sytuacja z zapasami w magazynie?
Jest tego jeszcze sporo. Rozumiesz chyba, że część musiałem z tego wykorzystać.
Tak, jasne.
Właśnie, bo nie pytałem. Tak w ogóle, co wy tutaj robicie?
Wypełniamy rozkazy Gomeza. Mamy oczyścić kopalnię z zombie, aby można było swobodnie zabrać stamtąd zapasy na zamek.
Na zamek? Czy ktoś poza kopalnią przeżył?
Tak, i to dość spora grupa ludzi ze starego obozu.
O cholera, to świetne wieści! Muszę za jakiś czas tam dołączyć. Jednak na razie nie mam kompletnie sił. Nie spałem już kilka nocy.
Dobrze, Ulbercie. My musimy się zbierać. Rozumiem, że nie masz nam jak pomóc, prawda?
Tak, wybacz.
Rozumiem to doskonale. Idź na górny szyb. Są tam strażnicy.
Dobrze, zaraz wyruszę.
Dobrze, ty sobie idź. Ja tutaj kru-, krucze ziele, no nie. Bardziej mnie interesuje, czy te zombiaki jeszcze coś mają. Daniel, dobrze, że masz całe zdrowie, to super, bardzo się cieszę. Będziemy szli dalej. Gdzie jesteś? Ej, bo nie wchodzi się w drabinę, bo to jest bez sensu. Krótki miecz. Daniel, tam trzeba zombiaki jakby.
Czas trochę pomachać mieczem.
Dobra, pięknie, łowca, łowca zrobiony i zombie kopacz też już jest po problemie załatwiony. Świetnie, dobra, zapiszmy sobie grę, aby nie było.
Cholera. Nawet nie chcę wiedzieć, co przeżywali ci ludzie. Chcesz chwilę odsapnąć, czy ruszamy dalej?
Poczekaj chwilkę. Poczekaj chwilę. Kill off. Ja muszę zobaczyć, co...
No chodź.
Tak jest. Tutaj widzę zombie rzeźnik przeżył, ale to nie jest jakiś większy przeciwnik. Tu są skrzynie, my sobie je otworzymy, jak będę wracał. Na razie po prostu mm, chodźmy, będziemy expić. E, dobra, Daniel. Właściwie to ruszajmy dalej.
Ruszajmy.
Chodźmy.
Świetnie. Zapiszmy sobie grę. No ta kopalnia naprawdę jest y, pełna zombie, dużo ich jest, ale to jest o tyle dobre, że zbieram expa.
Twoja kolej.
Zombie rozpruwacz. Coś nowego. Tak jest. No nie, ja już chyba go załatwiłem kiedyś.
Do boju.
Okej.
Pięknie, widzę, że za mną ruszyli. Ale to spoko. Bo ty chodź tutaj, ej. Tak jest. Tak jest. Tamten sobie, tamten się zajmuje jednym zombie. Tak jest. Tak jest. No i pięknie, dziękuję za współpracę. O to chodziło, właśnie, na spokojnie. Na spokojnie. Yy, chodźmy dalej. Danielu, chodźmy dalej.
Coś czuję, że poleje się krew.
Tutaj nie ma nic, nie ma nic. Dobra, zapiszmy sobie grę. A w razie co? Tak jest. Tak jest. Stary, ja ci pomagam jak tylko mogę. Tak jest. Pięknie, stary. Pij, pij miksturki, pij. Tak jest. Tego przywołanego zombiaka to ja już sobie tutaj pokonam. Tak jest. Cudownie. No i cudownie, kolejny exp. Tam widzę są pełzacze. O dziwo przeżyły. O, pięknie, kolejny zombie. Tutaj to łatwo. Jak on utknie na tej drabinie, no to nie jest dla mnie żadnym przeciwnikiem. Dobra, moi drodzy, mi się wydaje... wydaje... Oj. Tylko żebym ja tam nie spadł. Mi się wydaje, że jesteśmy mniej więcej w połowie drogi, jeśli chodzi o tą kopalnię. O, tutaj jeszcze jeden strażnik.
Do boju!
Dobra, ten też nie jest żadnym przeciwnikiem. Wydaje mi się, wydaje mi się, że jesteśmy w połowie drogi, a żeby odcinek nie był za długi, no to też chyba muszę w tej chwili przerwać. Mamy jakby pierwszą część kopalni za sobą. Do zobaczenia w kolejnej części, gdzie będziemy ją czyścić. Tak wyglądają moje statystyki, tak wyglądają zadania. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się.